Pamiętacie film sprzed dekady Still Alice na podstawie powieści Lizy Genovej, Motyl? Bohaterkę tego filmu, doktor Alice Howland, wykładowczynię, znaną profesorkę lingwistyki, poznajemy w dniu jej pięćdziesiątych urodzin. Alice zresztą była fenomenalnie zagrana przez Julianne Moore, która za tę rolę dostała Oscara. Alice dowiaduje się podczas wizyty u neurologa o wczesnym stadium choroby Alzheimera. To oczywiście nie jest jedyny film na temat tej choroby. Pamiętamy na przykład Daleko od niej, kanadyjski dramat z dwa tysiące szóstego roku na podstawie opowiadania Stary niedźwiedź mocno śpi Alice Munro. To był z kolei film, który zupełnie bez tabu pokazał starość w obliczu tej choroby. Był jeszcze film Iris, to była historia Iris Murdoch, czyli pisarki cierpiącej również na chorobę Alzheimera. I ten film powstał na podstawie dwóch wspomnieniowych książek napisanych przez męża Iris, Johna Baileya. Warto również wspomnieć Pamiętnik, to z kolei film na podstawie powieści Nicholasa Sparksa. I koniecznie polecam, jeśli ktoś nie widział, polski film z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w reżyserii Beaty Dzianowicz, Strzępy. To jest historia rozpadu rodziny zmagającej się z problemami wynikającymi właśnie z choroby Alzheimera jednego z jej członków. Dzień dobry. Taki, a nie inny wstęp do krótkiej piłki, ponieważ dotykamy dziś tematu trudnego, tematu, który będzie się w jakiś sposób unosił nad opowieścią o debiutanckiej książce poetyckiej naszej bohaterki. Pisarka, dziennikarka, producentka, animatorka kultury, właścicielka wydawnictwa muzycznego, aktywistka społeczna, feministka, absolwentka studiów pisarskich na Uniwersytecie Szczecińskim, Beata Zuzanna Borawska. Przez prawie dziesięć lat związana z radiem, najpierw z Polskim Radiem Szczecin, później z Radio Jazz F M, realizowała autorskie audycje jazzowe, była autorką materiałów dźwiękowych poświęconych szeroko pojętej kulturze, a także autorką i pomysłodawczynią cyklu wywiadów pod tytułem Historia jazzu w Szczecinie. Współpracowała z miesięcznikiem Jazz Press. Beata Zuzanna Borawska to także współautorka filmu dokumentalnego Narcyz o sobie, historia Marka Kazany, Współtwórczyni wystawy Obiekty Długogrające, producentka i właścicielka wydawnictwa muzycznego, organizatorka licznych koncertów, między innymi w Filharmonii Szczecińskiej, w Teatrze Kana w Szczecinie czy w Polskim Radiu Szczecin. W Galerii Sztuki dla Dzieci i Młodzieży w Szczecinie Tworzę się wraz z Krzysztofem Baranowskim powołała do życia projekt pod tytułem Moja pierwsza płyta, w którym dzieci współtworzyły własne płyty muzyczne. Jest także autorką instalacji pod tytułem Biały Namiot, której tematem są doświadczenia wojny w Syrii. I to wcale nie jest koniec listy aktywności. Kilka lat temu była na przykład specjalistką do spraw P R w Instytucie imienia Jerzego Grotowskiego we Wrocławiu, a także przy kilku festiwalach, między innymi Muzyki Dawnej na Gotyckim Szlaku, Kalejdoskop Kultur czy Festiwalu Tańca Cyrkulacje. Od wielu lat Beata Zuzanna twórczo angażuje się w życie kulturalne Pomorza Zachodniego, w akcje medialne, akcje społeczne, charytatywne, promuje muzykę i literaturę. Borawska to także pomysłodawczyni i prowadząca cykl warsztatów Siła kobiecej opowieści, które dotyczą współczesnego spojrzenia na płeć kulturową i nurt herstory w literaturze, a także pomysłodawczyni prowadząca grupę twórczą w Berlinie pod nazwą Klub Cudownych Kobiet, w której to grupie kobiety pracują nad antologią tekstów o tematyce kobiecej tożsamości na emigracji. Jest także współprowadzącą kręgi kobiet w piwnicy Kany, czyli spotkania kobiet z literaturą w tle. Polecam Wam serdecznie reportaż Agaty Rokickiej o tych aktywnościach naszej bohaterki. Link do reportażu oczywiście w opisie filmu. I przechodzimy już wprost do literatury. Borawska ma na swoim koncie kilka publikacji w prasie i antologiach. Wyświetla Wam się aktualnie lista wybranych wierszy, opowiadań, reportaży. Skoncentrujemy się jednak na książce, na debiutanckiej książce poetyckiej z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pod tytułem Sama siebie nie pamiętam. Na Sama siebie nie pamiętam składają się krótkie opowiadania, kartki z dziennika, oczywiście wiersze, a także kolaże. Całość to, jak się zdążyliście już zorientować, literacko przetworzona historia osoby chorej na Alzheimera, a także historia osób wokół niej skupionych, sprawujących nad nią opiekę oraz opis procesów, które zachodzą w związku z powolną utratą pamięci, a przejawem tej utraty jest między innymi zmiana na poziomie komunikacji, zmiany w języku osoby chorującej. Pierwsza myśl, taka pierwsza prawda, z którą warto wejść w tę lekturę, jest według mnie taka, że nie możemy, nie wolno nam zapomnieć, że choroba nigdy nie dotyczy wyłącznie osoby chorującej. Ona dotyczy, dotyka, angażuje i w jakiś sposób zmienia życie całego otoczenia. Szczególnie kiedy osoba chora musi się zdać całkowicie na pomoc osób wokół siebie, kiedy jest mocno zależna od innych, to wtedy te zmiany są rzeczywiście fundamentalne, wiążą się z dużym poświęceniem, wiążą się z wyrzeczeniami w życiu osobistym, z rezygnacją często z kariery zawodowej, a także oczywiście z obiektywnymi problemami związanymi z no, mało wydolną służbą zdrowia, przynajmniej w naszym kraju. Temat jest to więc bardzo ważny, powszechny, myślę sobie, że niestety wiecznie aktualny, no ale z drugiej strony wciąż spychany na margines i tabuizowany. Tak więc taka książka jak Sama siebie nie pamiętam, myślę sobie, mogłaby się stać na przykład przyczynkiem do jakiejś dyskusji, do głębszej refleksji. Czy tak się stanie, nie wiem, ale na pewno tu w naszym krótkopiłkowym gronie wszystko jest możliwe. Posłuchajmy najpierw tekstów wybranych i nagranych przez autorkę. Wyjątkowo będą to cztery teksty, cztery fragmenty, ponieważ zależy mi bardzo na pokazaniu różnorodności formy w tej książce i w związku z tym usłyszymy dwa fragmenty prozą, będą to zapiski z dziennika oraz dwa wiersze.
Szczecin, listopad dwa tysiące dwudziestego. Pomóżcie mi, proszę o pomoc, synu. Ledwie słyszalnym głosem woła Maria. Wszystko mnie boli, pomóżcie mi, błaga Maria. Chciałbym ci pomóc, ale nie mogę, bo na resztę swojego życia poszedłbym do więzienia. To, co mógłbym zrobić, jest nielegalne, mówi syn do matki. Głaszczę ją po włosach, a ja głaszczę kota. Milczymy. Szczecin, luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Marysia, przestań mnie wołać. Potrzebuję ciszy. Czytam książkę. Przeszkadzasz mi. Nie musisz mnie wołać. Cały czas jestem tu z tobą. Tłumaczę. Jak tak, to przepraszam, nie widziałam. Cały dzień tylko z kostuchą rozmawiam. Żali się Maria. Nie wiedziałam, że rozmawiasz ze śmiercią. Jest tu? Przyszła już? Powiedz jej, że koty ma zostawić w spokoju. Żartuję sobie. O takie rzeczy to się nie pytam. Nie moja sprawa, po kogo przyszła. Gość. Synku, ważne jest serce. Umyj się. Umyśl sobie. Nie jestem stara baba. Nie będę godzić serca. Dość tego. Oddaj kawałeczek serca matce.
Rzeka ma zło, rzeka ma złość. Chciałam dziś do domu, nie potrafię. Jutro też nie pójdę, nie potrafię. Lepiej na wesoło niż w złości. Taka jestem głupia, bo zgodziłam się na tej planecie.
Z wywiadu z autorką dowiedziałam się, że trzy lata mieszkała i opiekowała się osobą cierpiącą na chorobę Alzheimera. Główną bohaterką tej książki jest Maria, osoba cierpiąca na chorobę Alzheimera. I teraz, na ile jest to opowieść osobista, gdzie przebiega ta linia, ta granica między rzeczywistymi doświadczeniami a fikcją literacką i ile w Marii książkowej jest jej pierwowzoru, tego nie wiemy. Ale wydaje mi się, że istotniejsze, istotniejsze jest to, że sam pomysł był tutaj ważny. Pomysł na opisanie, zrozumienie i wyrażenie przeżyć związanych z tą chorobą. Sam proces zgłębienia języka i pokazania jego odkształceń, przekształceń narastających w miarę postępowania choroby. Podobnie jak proces y, chwytania różnic między sposobami komunikacji y, dwóch osób, osoby chorej i osoby zdrowej. Z tego samego wywiadu, link oczywiście w opisie filmu, pochodzi taka wypowiedź Beaty Zuzanny. Choroba Alzheimera to nie tylko zapominanie, nieustanne wracanie do dzieciństwa, problemy z pamięcią krótkotrwałą, ale też cały szereg potknięć językowych, pewnego rodzaju walka, walka o wyartykułowanie i o zrozumienie, co jest przerażające, przygnębiające i smutne, ale też fascynujące. Przerażające, przygnębiające i smutne, ale też fascynujące. Choroba Alzheimera, jak wiemy, upośledza zdolności i fizyczne, i emocjonalne, i umysłowe. Dezintegruje ciało, dezintegruje osobowość, degraduje powoli także te obszary, które odpowiadają za język. I ten język staje się coraz to bardziej chaotyczny i trudniejszy do zrozumienia przez osoby z boku. Borawska towarzyszy świadomie swojej chorej podopiecznej w jej walce o zrozumienie. Próbuje jednocześnie uchwycić te obydwie perspektywy, perspektywę osoby zdrowej, czyli swoją perspektywę i perspektywę Marii, czyli osoby, która traci zdolności komunikowania się. Dzięki temu staje się, staje się autorka swego rodzaju medium, staje się pośredniczką, tłumaczką, kimś pomiędzy osobą dotkniętą chorobą, a nami, czytelniczkami i czytelnikami jej książki.
Zuzanna Beata Borawska zapisuje życie z osobą chorującą, tracącą pamięć. Czyni to z dwóch poziomów, codzienności oraz teorii. Codzienność to zadziwienia, styki, fragmenty, swoiste pogłosy narracji nie mogących się spotkać. Zanikająca komunikacja jest jedyną, którą można zaobserwować. Opowiadająca tworzy jednocześnie zapis własnej obserwacji życia oraz refleksji na temat kobiecości. Oscylowanie pomiędzy tym, co można zgłębić, a tym, co widoczne, lecz nieprzeniknione, tworzy kolaże tekstowe i wizualne, włączone do książki. Tak książkę poleca nam Inga Iwasiów. To nie tylko książka o chorobie, to książka o niemocy języka, o języku kalekim. Nie tylko wówczas, gdy choroba zjada słowa i sensy, bo przecież nasz język bezsilny jest wobec naszych odkryć, zachwytów, wobec innego, wreszcie naszego ciała, które nie daje się, mówiąc Białoszewskim, wyjęzyczyć. Stąd ucieczka w obraz, próba znalezienia w nim sojusznika, albo chwiejnej kładki nad przepaścią niewypowiadalnego. Tak z kolei rekomenduje nam tom Eliza Kącka. Maria jest nie tylko bohaterką tych wierszy, ona jest także równoległą czy równocenną ich autorką. Zresztą została wymieniona na pierwszym miejscu obszernej listy osób, którym Borawska dziękuje za udział w tej książce, bez których, jak mówi, książka by w ogóle nie powstała. Jak wyglądał ten proces? Beata zapisywała przez trzy lata dosłownie monologi swojej podopiecznej, a po czasie tworzyła z nich wiersze. Słyszeliśmy, rzeka ma zło, rzeka ma złość. To jest taki fragment, który pokazuje w jakiś sposób, na czym to twórcze przekształcenie wypowiedzi osoby chorej w tekst poetycki polega. Co jest ważne, że tworząc z tych wypowiedzi wiersze, autorka próbuje uchwycić w jakiś sposób, zachować sens wypowiedzi. Czasami próbuje może nadać w jakiś sposób dopiero ten sens, może znając kontekst wypowiedzi. W każdym razie te, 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 te monologi były z czasem coraz to bardziej absurdalne i coraz to bardziej surrealistyczne, natomiast no, jej zadanie polegało na tym, żeby stworzyć z tego teksty poetyckie. Taką metodą powstał zbiór dwudziestu dziewięciu wierszy. Nazwane one zostały Poranki z Marią. I to jest jedna część książki. I myślę, że nie będzie zaskoczeniem, jeżeli powiem Wam, że właśnie w tej poetyckiej części książki znajdują się niezwykłe ilustracje Anny Paszkowskiej. To są kolaże z fragmentami wierszy. Możemy domniemywać, że w takim razie z fragmentami, z cytatami z wypowiedzi chorej podopiecznej naszej autorki.
W lekkim kontraście do tych poetyckich fragmentów książki stoją opowiadania i fragmenty dziennika prowadzonego między jesienią, dwa tysiące, jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku a zimą dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I te fragmenty z kolei odzwierciedlają takie zróżnicowanie między tym stopniowo traconym językiem, a tym, którym my, osoby zdrowe, mamy wciąż szczęście i umiejętność się posługiwać. Między, między zabieraną przez tę okrutną chorobę pamięcią, a tą naszą zdrową, żywą pamięcią, którą dysponujemy. I te teksty prozatorskie są pisane w pierwszej osobie, czyli w bardzo jasny sposób są wypowiedziami już jednoznacznie z perspektywy osoby zdrowej. Czy to jest książka o chorobie? I tak, i nie, a raczej w pewnym sensie, ewentualnie to zależy. To jest książka o chorobie, ale bardziej chyba o relacji z osobą chorą, o utracie pamięci, o stopniowym odchodzeniu, znikaniu, ale także o bliskości w obliczu choroby, o próbie prześledzenia tych wszystkich tajemniczych labiryntów i mentalnych ścieżek rozumowania osoby dotkniętej chorobą. Teksty powstawały w pandemii i choć nie ma ona wprawdzie bezpośredniego przełożenia na nie, to stanowi takie tło, które pozwala dość mocno pokazać y, trudności rodzin osób chorych, szczególnie trudności w tamtym czasie, ale także w ogóle braku wsparcia dla chorych i dla ich rodzin, dla osób opiekujących się. No i powiedziałabym generalnie słabej kondycji opieki zdrowotnej i społecznej w Polsce Anno Domini dwa tysiące dwudziestego, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego i chyba dalej też. Tak brzmi na przykład początek wpisu z września dwa tysiące dwudziestego. Połamali jej w szpitalu nogę i wypisali. Nie wiemy, co się tam stało, nie chcą nic powiedzieć. Od kilku dni źle się czuła. Dzwoniliśmy do rodzinnego, a ten powiedział, że nie przyjdzie, bo pandemia, nie ma wizyt domowych. A tak na przykład fragment z kolejnego miesiąca, z października dwa tysiące dwudziestego roku. Dzwoniliśmy na dwa telefony od rana po wszystkich możliwych szpitalach i ośrodkach. Nikt nie chce jej przyjąć. Byłaby szansa, gdyby miała udar albo raka. Samo złamanie i Alzheimer jej nigdzie nie kwalifikują. Nawet w prywatnych ośrodkach trzeba przejść procedurę, która trwa ponad cztery tygodnie, ale nawet tam nie ma miejsca. <laughs> Więc jak widzicie, jest to książka o chorobie bardzo szeroko rozumianej, również o chorobie systemu.
Ale to także książka o kulturze, o kobiecości, o ciele, o starzeniu się. I już te tematy, które wymieniłam, łączą nam się w pierwszym tekście, w pierwszym fragmencie prozą pod tytułem Wielokulturowość, który jest taką impresją z pobytu przed kilkoma laty, pobytu w Maroku. A tak głębiej patrząc, to jest właśnie opowieść o, o kobiecości, o roli i pozycji kobiet w społeczeństwie, w zależności od tego, w jakim społeczeństwie, o męskim spojrzeniu na kobietę, oczywiście spojrzeniu sprzężonym z kulturą, z której ten mężczyzna się wywodzi, ale także o zmianach zachodzących w ciele z wiekiem i o stosunku do tych zmian we własnym ciele. A mówię tylko o jednym tekście, więc jak się domyślacie, tekstów jest tu znacznie więcej, więc i tych tematów będzie, będzie narastało. Autorka w swoim debiucie wyszła daleko, daleko poza ten nadrzędny i główny temat choroby. Zobaczcie, podoba mi się to, podoba mi się ten pomysł na jednowyrazowe puenty w zapisach dziennika, które tak naprawdę przewrotnie stanowią tytuły tych fragmentów, a że lądują na końcu, to nie spoilerują i nie zdradzają nam za wcześnie kluczowej idei. To jest drobiazg, ale drobiazg konsekwentnie e, przeprowadzony we wszystkich tych tekstach, więc no, taki zabieg e, poetycki, który daje ciekawy efekt, dlatego o nim wspominam. Kończąc już ten odcinek, raz jeszcze serdecznie z całego serca Was zapraszam do zapoznania się z debiutancką książką poetycką Beaty Zuzanny Borawskiej. Zostawcie proszę też komentarz pod filmem, polubcie go, podajcie link dalej. Napiszcie, jak podoba Wam się ta twórczość, ale myślę sobie, że możecie również pogadać pod tym filmem o swoich doświadczeniach z, z opieką nad chorą osobą bliską. No niejednokrotnie to miejsce już bywało platformą wymiany myśli nie tylko o książkach poetyckich, ale także o tym, co stanowiło ich, ich temat. Tymczasem składam Wam i Waszym najbliższym najserdeczniejsze życzenia wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a niebawem widzimy się w odcinku no, setnym. Ja sama nie wierzę, naprawdę. To będzie setny odcinek.